Wszystko, czego dziś chcę. Pamiętaj o tym, polecieć raz. Dzień dobry. Siema kurczaki. Witam was w pierwszym odcineczku. Będziemy sobie robili mały quizik.
Zaczynamy. A co dzisiaj będziemy zgadywać?
No filmy, tak?
No filmy.
No filmy. <laughs> Dobra.
Filmy po 3-sekundowej scenie.
Okej.
Będziemy po prostu mówić, czy wiemy, czy nie i co wiemy, albo czego nie wiemy.
Kto szybszy, ten lepszy. No, nie, nie, nie.
A few moments later.
Dobra. No to zacznijmy. Pierwszy film.
Pierwszy film to...
Kurde, nie wiem. Ty, nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia, za szybko.
No to jest Terminator. Terminator albo Bliźniak, bo otwierał drzwi jakiś taki niski, niski, łysy, ciemny w cieniu, ale z drugiej strony w Bliźniaku Arnold był raczej uśmiechnięty.
Ale ja nie wiem, ja nie kojarzę nawet tego kadru.
A Arnold z taką twarzą to jest na pewno Terminator.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, serio, nie kojarzę w ogóle tego momentu.
Nie kojarzysz Terminatora?
No Terminator tak, ale nie kojarzę tego momentu, no po prostu, no.
Heh, to sprawdźmy.
No dobra. Nie, ja nie mogę, serio? Co? Jak ja tego nie poznałam? Jak ja tego nie poznałam?
Żal. Lecimy dalej.
Okej. A, wiem, to będzie jakiś Indiana Jones, coś takiego.
Indiana Jones i Arka Przymierza.
I nie wiem co. A ty skąd wiesz?
Bo tam był piach.
Ale wszędzie tam prawie był piach.
Ale tam był wyjątkowy piach.
Że grzebał w piachu.
Ktoś grze... Kurde, no kto, co zabiło nazistów na końcu Arki Przymierza?
Może ja nie pamiętam tego.
Pierun chyba.
Ja nie pamiętam tego.
Ale czekaj, ja może się mylę?
No. A no.
Rajdersi.
Kurde, skubany miał rację. No kurde, jak ty... Jak? Jak? W sumie Indiana Jonesa tak... Znaczy, powiem tak, oglądać oglądałam, ale nie, żebym była jakimś super zajebistym fanem, sorry, no bonus, ale no. Dobra.
Tylko czwórka.
Leć dalej. Dalej. Czy to są jacyś Avengersi? No tak trochę jakby delikatnie, chociaż nie jestem pewna zaraz.
Puścić jeszcze raz?
Nie! Nie wolno, bo to jest oszukiwanie.
No to było...
Gdybym miał zgadywać, gościu miał lupkę.
Ale był tam Kuba Downey Jr., no kurde.
Kuba Downey Jr.
Na 100%, no.
był?
Dlatego właśnie mi się coś kojarzy z Avengersami.
A, no to pewnie byli ci Avengersi czas Ultrona, coś takiego. Bo on tam z kimś tam coś grzebał.
Nie wiem, ja tam... Ale ja straciłam rachubę w tych Avengersach, dlatego nie wiem.
Czyli pewnie Avengersi.
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Nie wiem. Iron Man.
A faktycznie.
Aaaa! Iron Man. I dupa, bo to nie byli Avengersi.
A to było łatwe, bo w sumie on na początku tam faktycznie grzebał.
Ale...
Grzebał z jakimś typem w śmieciach.
Nie wiem, kurde. Kurde, nie wiem, sorry.
Lecimy dalej.
Dobra, dalej. A, wiem, szczęki. 100%. To jest to.
Szczęki!
Szczęki. A ty co obstawiasz?
Szczęki.
Bo ja powiedziałam, że szczęki.
Obstawiam, że to będą szczęki 1. Atak rekina.
No, szczęki, no. Zobaczymy. No, wiedziałam.
To jest poprawna odpowiedź.
Widzisz? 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 Za szybko. No.
Kolejny.
Fallen in love with the
No to wiadomo, no to
No. No.
Shawshank.
<laughs> Ciężko by było nie zgadnąć, nie? No Shrek, no.
Przygody Lorda Farquaada.
No Shrek, no, no Shrek, no.
Przygody.
No Shrek, no. Shrek.
Dobra odpowiedź.
Shrek.
Dobra odpowiedź.
No, no wiedziałam, kuwa, no.
To jest Kevin sam w domu.
No w domu, no. Tak, to się zgadza.
No w domu.
No w domu.
Kevin sam w domu.
<laughs> Ale to się zgadza.
To akurat było łatwe, bo jesteśmy 2 tygodnie po świętach.
No, to akurat tak, to wiedziałam. No, no.
Wielkiej Nocy.
W sumie Kevina sobie puszczaliśmy.
Nie, Bożego Narodzenia znaczy. Kevin był puszczany.
Uff, był. A, przepraszam, ja ledwo żywa.
Lecimy dalej.
No leć.
Are you cold?
A little.
No to Kraina Lodu.
Ciężkie, ciężkie. Frozen, no.
Ta, bo ja powiedziałem.
Ale ja wiedziałam. Ja wiedziałam. Cicho, ja wiedziałam, kuwa.
Na pewno. Ta, wiedziałaś.
No wiedziałam.
Wiedziałaś tak jak Shreka.
No ale co?
No.
Ja <laughs> pierwsza powiedziałam, że to Shrek.
Ta. A kto powiedział szy?
Jest. A kto powiedział Shrek? <laughs> Napiszcie w komentarzach, jestem ciekawa.
Żenujące. Lecimy.
Dobra, tylko zatrzymuj w dobrym momencie.
Nie.
No, wiedziałam, że to Frozen.
Frozen.
<laughs> Juuu, Charlotte!
No to Hobbit, czyli tam i z powrotem.
Pas. Władca Pierścienia.
Dokładnie.
No.
Część druga.
Pierwsza chyba. Czy druga? Nie, pierwsza. Pierwsza to jeszcze chyba drużyna, nie? Tak mi się wydaje. Drużyna.
No, chyba tak.
No, chyba tak. Chyba tak. Chyba mam rację.
Czasowo się zgadza.
No to zobaczymy.
Kanonicznie.
Hey, yeah.
Fellowship.
Get your paws off
Aladdin.
Aladdin, no.
Aladdin.
Ale to ja też wiedziałam.
Ech.
Ja też wiedziałam.
Nie no. Ja kojarzę po prostu po tym, że to bajka, gdzie noszą te czapeczki tureckie.
No i ta głupia małpka tam była, no.
To nie wiem, ale wiem, że czapeczka turecka to Aladdin.
Aha. Aha, czyli tylko to się dla ciebie liczy, rozumiem.
I brąz, dużo brązu w bajce.
Aha, aha.
Lecimy.
Hej.
Aladdin.
Pirates of the Caribbean.
O, Piraci Karaibów. Dosyć łatwo dzisiaj.
No właśnie jakieś takie proste.
Chyba żadne z nas nie przegra. Nie wiem, czy gramy do pierwszej przegranej, czy w takim razie, czy po prostu
Nie wiem.
ja się nie podkładam.
Ej, ale właśnie, czy któryś z nas wdupiło? Nie, ja wdupiłam na Terminatorze.
<laughs> Ha, no to można powiedzieć, że już wygrałem.
Widzisz? No ej! Cicho.
Dobra.
Cicho. Gramy dalej.
King Kong.
Kurde, no...
King Kong.
Ja też to wiem, ja też to wiedziałam.
King Kong.
Ej.
King Kong.
No ja też wiedziałam. Ja też to wiedziałam.
King Kong.
Ja nie gram z nim.
Tak, to jaki tytuł był?
King Kong.
King Kong?
<laughs> Tak.
To jest poprawna odpowiedź.
Chyba. No.
King Kong.
Ty. A, najprostsze.
Pogromcy.
Ghostbusters!
Dokładnie tak.
No.
No nie, no to to akurat było.
No proste jak cholera.
To jest tego typu quiz, że widzisz, że dają ci najoczywistszą rzecz, jeszcze ducha brakowało. Daj spokój.
No. Dobra, ale no, Rocky.
Rocky? Balboa?
Tak mi się wydaje, że to Rocky. Tylko pytanie, który, bo ich było chyba z 6.
Nie no, oceniając w skali gładkości Sylwestra, to może być pierwszy Rocky.
<laughs> No to może być jeden z pierwszych, nie? Może być pierwszy, no.
Rocky 1. Rocky.
Uuu. Taka tama? Ty, teraz będzie trudniej.
To nie był Wall-E, chociaż mi się tak kojarzył.
Nie, nie.
Taka tama.
Tama.
To nie było chyba Eldorado. Bo to była bajka, nie?
Nie jestem pewna teraz. <laughs> Chyba to była animacja, ale teraz to kurde nawet nie wiem.
Jeszcze raz?
Cheatujemy? No dobra.
Jakie to tam cheatowanie?
Dobra, dawaj jeszcze raz.
A few moments later.
A, no kurde, Odlot.
A, wiem. Odlot. Teraz już wiadomo.
Dajcie spokój.
No, no. To na pewno to, bo...
Kurde, mogliśmy zgadywać.
No właśnie.
Wtedy byśmy mieli oboje po 0, a tak to i tak wygrałem.
Nie wygrałeś. Nie wygrałeś. Ja się nie zgadzam. Gramy dalej.
Cóż, dobra, jeszcze jeden.
Jeden?
Jeden.
Czemu jeden?
Już mamy 10 minut materiału.
Trudno. <laughs> Dawaj.
Jeszcze jeden.
Dobra, ostatni no. O, dobra. Czekajcie, ja chyba wiem. Ja chyba wiem.
Pamiętnik.
Kurde, czemu żeś mnie ubiegł? No tak, to jest to. Chyba. Tak, chyba to jest... Tak, to jest to. Ostatnio mi to kurde puściłeś, bo ja tego nie widziałam. Tak, to jest to.
Znaczy dawno to już było dosyć, ale no tak, puściłem.
Ale to jest to, na 100%.
Mi się kiedyś podobało, ale za drugim razem teraz już mi się mniej podobało.
Tak.
Bo no nie było takie aż takie kurde.
Czy według mnie to ten po prostu główny bohater źle zrobił, że już tam przyjął na końcu.
Ale no w sumie oboje głupio zrobili, ale ostatnia scena się obroniła, bo była smutna. Tak sądzę.
Tak, ale no... <laughs> No w sumie głupio wyszło <laughs> na samym końcu, według mnie.
Ale taki typowy książkowy romans, taki Daniel Steel, tylko notebook, no.
No. Notebook, dobra.
Jest bonus? Bonus. Ech.
Ech, wiadomo.
Mad Max Furiosa.
Po prostu Mad Max. Ale czyli podróż tam i z powrotem, ja tu się śmieję, bo to jest zawsze tam i z powrotem, bo nie jadą tam i z powrotem.
To którego Mad Maxa obstawiasz?
Nie Furiosa. Myślę, że ten pierwszy Mad Max. W sensie ten nowszy pierwszy. O, w ten sposób. Tak mi się wydaje.
Co? W sensie Na drodze gniewu.
No, si. Czy Furiosa, jak mówisz?
No kurde, teraz nie wiem. Teraz nie wiem. Nie no, Furiosa.
A.
Furiosa.
Kuźwa, pewnie ze mną wygrasz, ale dobra, sprawdzamy. Aaaa, ja miałam rację!
Ajajaj.
Jej! Hi, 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 hi.
Ajajaj.
Czyli co, wyszedł remis. I...
Czyli co, musimy zrobić bonus?
Nie.
No i dobrze.
<laughs> Dobra.
No i dobrze.
Dobra. No to co, to by było chyba na tyle. Remisik.
To by było na tyle remisik, przy czym pierwsza wygrana była moja.
Bardzo fajno. Nie. <laughs> Nie.
I ja myślę, że to mogła być Furiosa.
Wyszedł remis. Nie. <laughs> A ja myślę, że nie.
Bo przyjechali na motorkach.
Cicho tam, wcale nie.
Wcale nie, ja miałam rację. <laughs> Nie no, śmieję się. Ale nie no, w sumie to mogła być Furioza, no bo w sumie też było podobnie, no bo też...
Widzę, że się poddajesz mojej presji.
Dobra, cicho tam.
He.
Też była pustynia, też były te zajebiste...
To mogła być Furiosa.
No tak, no.
Czyli przegrałaś?
Nie. <laughs> No przecież dobrze odpowiedziałam, nie? No. Dobra, jeżeli wam się też podobało, no to zostawcie coś po sobie. Tak dla mnie i dla Darusia też.
Dla mnie już nie trzeba.
Nie, no dla niego też.
Ja już nie.
Żebyśmy wiedzieli, że wam się podoba, jak robimy quizy, no. I żebyśmy robili ich więcej, nie? No.
No, ja chciałbym też powiedzieć, że bardzo ładnie rośnie mi awokado, ale listki mi opadają.
Dobra, czyli znakiem tego trzeba kończyć. Pa. <laughs> Siema. Zasłoniłaś Darusia. Pa.